Witajcie, kochani! Dzisiaj spotykamy się na nocnym maratonie filmowym. Ten ciepły letni wieczór spędzimy, ciesząc się seansem w kinie letnim, wakacyjnym kurorcie. Zanim rozsiądziemy się wygodnie w leżakach, zakupmy sobie jakąś przekąskę. Może popcorn, raki gotowane w śmietanie albo szparagi? Polecam te ostatnie. Asia, znajoma sprzedawczyni szparagów, skrzętnie odrywa ich końcówki, potem gotuje je na parze, podając na talerzu przyozdobionym zbożami. Spójrzcie tylko, jak reklamuje swoje zdrowe danie. Zrobiła nawet ozdobnego Pegaza ze szparagów. Wolno jej to szło, ale teraz skrzydlaty koń pięknie ozdabia jej stanowisko. U Asi można też kupić mniej zdrowe przekąski. Kokosanki, czekoladowe ciastko albo kukurydzę z keczupem. Te kokosanki muszą być pyszne, bo Asia sama je podjada. To co wybieracie? Ja biorę szparagi. Asia sprzedająca szparagi to oczywiście asparaginaza, zaś wolno układany przez bohaterkę szparagowy Pegaz to pegasparaginaza. Asia odrywa końcówki szparagów, rozszczepiając je na dwie części, ponieważ lek, który symbolizuje, katalizuje rozszczepienie aminokwasu L-asparaginy w kwas asparaginowy i amoniak. Podanie dania na talerzu ze zbożami ma ci z kolei przypominać o sposobie podania dożylnym. Nasza bohaterka zajada się kokosankami, ponieważ jedynym wskazaniem do zastosowania asparaginazy są choroby rozrostowe układu białokrwinkowego. Pozostałe niezdrowe przekąski proponowane przez sprzedawczynię szparagów, czekoladowe ciastka i kukurydza z keczupem, pomogą ci zapamiętać najważniejsze działania niepożądane, kolejno zaburzenia krzepnięcia i ostre zapalenie trzustki. Zanim dostaniemy się na nasz upragniony seans, musimy pokonać tę dziwną konstrukcję. Czy to jakiś tor przeszkód? Porozrzucane bryły węgla, mini rzeki, na szczęście bez ryb, i jakieś dziwne woreczki z żółtym płynem. Chyba nie chcę wiedzieć, co to jest. Na koniec jeszcze przejście po linie. To może być niebezpieczne. Spójrzcie tylko, lina wydaje się być zepsuta. Na koniec trzeba ominąć jeszcze porozkruszane kokosanki i czarną plamę na ziemi. Ten tor przeszkód nie jest dla głupich, tylko spryciarze mogą go przejść. Dajcie mi chwilkę. Uff, udało się. Tor przeszkód złożony z rzeczek, woreczków z moczem i bryłek węgla ma ci pomóc skojarzyć nazwę kolejnego leku. Hydroksymocznik, albo inaczej hydroksykarbamid. W rzeczce nie ma rybek, ponieważ substancja ta hamuje aktywność reduktazy rybonukleotydowej. Z kolei zniszczone helikalne liny są znakiem na bezpośrednie uszkodzenie DNA, które również należy do mechanizmów działania omawianego leku. Porozkruszane kokosanki i czarna plama na ziemi to wskazania do zastosowania hydroksymocznika, czyli białokrwinkowe choroby rozrostowe i czerniak złośliwy. Cały ten tor przeszkód, który do przejścia wymaga sprytu i w ten sposób odgradza głupich od spryciarzy, ma pomóc w zapamiętaniu, że lek ten blokuje przejście komórek z fazy G1 do fazy S.
Ale cóż to? Wszystkie leżaki są zajęte przez wielbicieli kina, którzy przybyli do nas prosto z Nibylandii. Przyjrzyjmy się im. Widzę tutaj jakiegoś fana firmy z jabłuszkiem. Spójrzcie tylko na jego akcesoria. W tajemnicy powiem wam, że znajomi przezywają go iMati. On zdaje się tym nie przejmować i spokojnie plotkuje z białą nimfą? Na pierwszy rzut oka wygląda ona nieco groźnie. Wszędzie ma ostre kolce. Na dodatek razem z Matim zajmuje się zlizywaniem serka Philadelphian z długiej białej kości. Ten serek chyba nie wyszedł im na dobre. Cali obrzękli i chyba rozbolały ich mięśnie. Chodźmy dalej. O, spójrzcie tylko. To Eryk Lotnik i Gabrysia, fit trenerka. Eryk, jak widzicie, ma ogromne nabłonkowe skrzydła. Niestety nie są takie piękne jak dawniej. Całe pokryte są guzami. Gabrysia też chyba ma się nie najlepiej. Ma na sobie jakąś dziwną kamizelkę w kształcie płuc, również ze szpecącymi guzami. Na dodatek oboje mają wysypkę. Kolejni goście kina letniego to Sara z Feniksem. Oni chyba nie przyszli na seans, tylko na jakieś protesty. Sarze aż para wylatuje z uszu. Razem z Feniksem trzymają transparenty, które jasno mówią, czemu są przeciwni. Są anty-pro-life i anty-wege. Dziwne połączenie. Chyba postanowili dodać sobie sił przed protestem, bo zajadają fasolkę z wątróbką. Co prawda składniki wyglądają na jakieś wadliwe, ale dla nich to chyba nie ma znaczenia. Obok Sary z Feniksem usiadł sobie Sam. Tak samo jak Sara je fasolkę, ale bez wątróbki. I tak samo jak ona protestuje, tyle że przeciwko czemu innemu, a mianowicie czekoladzie. Kto to widział? A, spójrzcie tylko. Sam ma wysypkę na całym ciele. Z nosa cieknie mu krew, a na oczy założył okulary przeciwsłoneczne? Może to wszystko po czekoladzie i przez to ten protest. Fani kina z Nibylandii to grupa leków. Inhibitory kinaz tyrozynowych. Kraina, z której pochodzą, ma ci pomóc w zapamiętaniu końcówki powtarzającej się w nazwach leków. NIB. Na przykład I-ma-ty-nib, którego symbolem jest Aimati. Jego koszulka przypomni ci, jaka kinaza jest hamowana przez ten lek. BCR-ABL. Mati plotkuje z białą nimfą z ostrymi kolcami i zlizuje serek z długiej kości, żebyś zapamiętał wskazania do zastosowania tego leku. Ostra białaczka limfo-nimfoblastyczna i przewlekła białaczka szpikowa z chromosomem Filadelfia. Przykre objawy po zjedzeniu serka to oczywiście objawy niepożądane, które mogą wystąpić podczas przyjmowania imatynibu, zatrzymanie płynów z obrzękami oraz mialgia, czyli ból mięśni.
Kolejni bohaterowie, Eryk Lotnik i Gabrysia Fit Trenerka, to symbole na erlotynib i gefitynib. Na ich koszulkach widnieje napis EGFR, ponieważ są to inhibitory kinazy tyrozynowej receptora dla ludzkiego naskórkowego czynnika wzrostu. Nabłonkowe skrzydła Eryka i kamizelka Gabrysi w kształcie płuc przypominają o wskazaniach do zastosowania tych leków. Są to tak zwane raki nabłonkowe, przy czym najczęściej jest to niedrobnokomórkowy rak płuca. Wysypka, na którą cierpią oboje z omawianych bohaterów, to oczywiście działanie niepożądane erlotynibu i gefitynibu. Następna bohaterka, Sara z Feniksem, to Sorafenib. Jej transparenty anty-pro-life i anty-wege to symbole na działania antyproliferacyjne i blokowanie działania VEGF, czyli działanie antyangiogenne. Para wylatująca z uszu Sary wcale nie symbolizuje jej złości, a nadciśnienie, które jest niestety działaniem niepożądanym omawianego leku. Z kolei fakt, że osobliwa parka międzygatunkowych przyjaciół zajada fasolkę z wątróbką, oznacza, że sorafenib jest wykorzystywany w terapii raków nerkowo- i wątrobowo-komórkowych. Sam strajkujący przeciwko czekoladzie to sunitynib, czyli lek, który ma mechanizm działania podobny do sorafenibu i który dodatkowo blokuje płytkowy czynnik wzrostu, czyli PDGFR. Nasz bohater zajada się fasolką, ponieważ jest wykorzystywany w terapii zaawansowanego raka nerki. Wysypka, krwotok z nosa i okulary przeciwsłoneczne to, jak się zapewne domyślasz, wcale nie objawy alergii na czekoladę, a działania niepożądane omawianego leku. Mam już chyba dosyć tego kina letniego. Chodźmy na antyimprezę. Niedaleko plaży grupka znajomych spotkała się, żeby obejrzeć na nowiutkiej plaźmie przerażający do szpiku kości horror. Najbardziej zaangażowani widzowie to Lena i jej znajomy Talib. Oboje są przeciwni wegetarianom, ale na szczęście nie dotarli na protest. To mogłoby się źle skończyć. Zrezygnowali z udziału w strajku, bo rozbolały ich głowy i zaczęli dziwnie drżeć. Przed plazmą zasiadł również nie kto inny jak Borato. On z kolei chciał protestować przeciwko tajnemu ugrupowaniu 26S, które rzekomo zajmuje się niszczeniem miejskich kwietników. Niestety nikt poza panem Borato w to nie wierzy. W zasadzie wszyscy podejrzewają o to naszego bohatera. Spójrzcie tylko na te kłosy zboża wystające mu z kieszeni. Podejrzane.
Obok grupki znajomych zgromadzonych przy plaźmie ktoś rozstawił sobie tipi. Ale fajny klimat. Chwileczkę. Może jednak nie taki fajny? Całe to tipi jest nastroszone ostrymi szpilkami, zaś przy wejściu wisi zdjęcie mężczyzny leżącego na gwoździach z czerwonym napisem transferowano. O nie! Czy to oznacza, że już nie zobaczymy tutaj niecodziennych występów fakira? Nie ma w takim razie na co czekać. Raz, raz. Idziemy stąd. Zacznijmy od początku. Lena i znajomy Talib, przeciwnicy wegetarian, to odpowiednio symbole na lenalidomid i talidomid, czyli inhibitory angiogenezy, działające przez blokowanie VEGF. Ich dolegliwości to standardowo działania niepożądane omawianych leków, czyli neurotoksyczność. Fakt, że oglądają przerażający do szpiku kości horror na nowiutkiej plaźmie, ma ci ułatwić zapamiętanie, że wskazaniem do ich zastosowania jest szpiczak plazmocytowy. Płynnie przechodzimy więc do Borato, czyli bortezomibu, który również jest stosowany w szpiczaku plazmocytowym. Tajne ugrupowanie 26S, niszczące miejskie kwiaty, którego przeciwnikiem jest nasz bohater, ma ci pomóc zapamiętać, że bortezomib hamuje czynność 26S proteosomu, dużego kompleksu białkowego degradującego białka z przyłączoną do nich ubikwityną. Kłosy zboża wystające z kieszeni Borato to nasz stały symbol na dożylny sposób podania. Na koniec tipi. Jak myślisz, co to może być? Tak, dokładnie. Jest to symbol na tipifarnib, czyli lek wykorzystywany w ostrej białaczce szpikowej. Stąd te ostre szpilki. Plakat z podobizną fakira z napisem transferowano oraz moja komenda raz, raz, idziemy stąd ma ci pomóc zapamiętać mechanizm działania leku. Tipifarnib jest bowiem inhibitorem transferazy farnezylowej, uniemożliwiającym prawidłową lokalizację białek RAS we wewnętrznej warstwie błony komórkowej. Spójrzmy teraz w inną stronę. Z dala od zgiełku, nad książkami siedzą fani historii. Wszyscy mają wory pod oczami od tego czytania. Cóż za kumulacja historyków. Są tak pochłonięci lekturą, że nawet nie zauważyli, że do ich skóry przykleiły się jakieś gąbki. Wszystkie mają kształt litery T. Czy one chcą nam coś przekazać? Obok historyków widzimy jakąś beksę. Cóż, ona chyba też ucierpiała w tym osobliwym ataku gąbek. Mama daje jej marchewkę na pocieszenie, ale to nic nie pomaga. Łzy leją się strumieniami i moczą jej neonowo-pomarańczową syntetyczną bluzkę z napisem RXR. Mama naszej beksy, chcąc uniknąć zmarnowania marchewek, podarowuje je okolicznym przechodniom. Jednym z nich jest mężczyzna w dredach. Mimo późnej pory spaceruje w okularach przeciwsłonecznych i wydaje z siebie głośne odgłosy dzikich zwierząt.
Krzyczy z całych sił. Dziwnie się zachowuje. Może coś mu zaszkodziło. Czyżby ta marchewka? Na to wygląda. Teraz, poza nieprzyzwoitym zachowaniem, mężczyzna zaczyna mieć trudności z oddychaniem, dostaje gorączki i puchnie jak balon. Czy tylko mi się wydaje, że idzie w stronę tego tipi najeżonego ostrymi szpilkami? Stój, mój drogi! Stój, mój drogi! Szpilki nic nie pomogą na twój obrzęk! Uważaj! Nie wierzę! On naprawdę to zrobił! Ała! Historycy z worami pod oczami to symbol na worinostat, czyli lek prowadzący do akumulacji acetylowanych histonów. Gąbki o fikuśnym kształcie, przyklejone do wielbicieli histy, to symbol na skórnego chłoniaka T-komórkowego, który jest głównym wskazaniem do zastosowania worinostatu. Kolejna dwójka bohaterów to retinoidy, stąd pomarańczowe elementy w ich strojach. Beksa to oczywiście beksaroten, syntetyczny analog retinolu. Stąd jej neonowa syntetyczna bluzka. Zastanawiacie się, co oznacza symbol RXR? To znak przypominający o mechanizmie działania leku. Beksaroten wiąże i aktywuje receptory RXR. Fakt, że Beksa ucierpiała w ataku gąbek, chyba dasz radę sam rozszyfrować. To oczywiście ponownie symbol na wskazanie do zastosowania leku, jakim jest skórny chłoniak T-komórkowy. Ostatni z dzisiaj omawianych bohaterów, facet w dredach, symbolizuje tretynoinę. Wrzaski RAR przypominają o tym, że lek ten działa w mechanizmie aktywacji receptora RAR. Okulary przeciwsłoneczne i dolegliwości, które obserwujemy u mężczyzny z dredami, to działania niepożądane. Fototoksyczność i zespół kwasu retinowego, na który składają się m.in. duszność, obrzęk czy niewydolność wielonarządowa. Nasz bohater poświęca się i nadziewa na ostre szpilki, żebyś zapamiętał, że tretynoina jest stosowana w ostrej białaczce szpikowej. No cóż, moi mili, chciałem tylko spokojnego wieczoru w kinie, ale wyszło jak zwykle. Może uda się następnym razem. Do zobaczenia.